Witam serdecznie, to scuridad i kolejny odcinek serii Białe Czołgi. Tym razem pokażę wam bitwę na FV215b, brytyjski czołg ciężki 10 tieru, a to Himmelsdorf zimą, bitwa spotkaniowa. No, szansa na wygraną 53%. Jako że już jestem tutaj blisko górki, to podjadę sobie tutaj też na górkę. Mapa jest jak jest. Działo tutaj ma 120 mm, 259 penetracji, 400 uszkodzeń. Na goldzie mamy 326 penetracji, to jest pocisk podkalibrowy. No i burzące, to są odłamkowe burzące hesze. 120 penetracji, 515 uszkodzeń średnich. Dobra, tutaj spróbuję sobie jakiś side scrapa zrobić. Okej. Jest IS 7, który jakoś tam wjechał niezauważony przez naszego Batchata. Jest też sobie Leopard, który się czai. No ale dobra. Jadzia też nasza przyjechała, więc ja tutaj chyba ją puszczę. No i pojawił się Batchat. Dobra, nasi tutaj okrążają tego ISA 7. No, strzał w pierwsze kółko gąski od razu, ważna rzecz. Nie ma co. Lepiej, żeby się nie ruszał. Drugi strzał też w pierwsze kółko. No i szybko ten IS-7 pada. No i tutaj jest nas dosyć dużo, trzeba będzie to szybko pusznąć, bo dołem to widać, że właśnie mordownią cisną. A tam za dużo czołgów nie ma. Bacza z Leopardem zobaczyli coś święci, to uciekają. Szans tutaj by nie mieli żadnych, żeby tutaj jakoś coś zwojować. Dobra, jest Leopard, jeszcze go zdążę strzelić. Dosyć niskie losowanie. Batchat uciekł. Dobra, trzeba tutaj lecieć na mordownię. Arta, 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 aj, uciekła. O, T95, o, naprawdę to ciężko jest. O, piękny strzał z podpaleniem. Trochę fartowni, no ale tutaj te działo jest dosyć celne. Jak widać, skupienie celownika jest naprawdę duże. No i pociski zazwyczaj lecą w punkt. Nie ma problemu, żeby trafiać w weak pointy. No i T95 jest załatwiony. Dobra, tu gdzieś Leopard jest. T30, o. Dobra, T30 trzeba będzie jednak załatwić dosyć szybko. Ona tu jest groźnym przeciwnikiem.
O, obraca się na mnie, ale już nie jest niestety. 5 HP jest, ktoś zostawił. Dobra, Leopard też już wyparowuje. Tam już Jadzia się na nas obróciła. No. Coś tutaj od tyłu nas będzie biło, trzeba szybko tutaj się ruszyć. Ajajaj, te działo od 1500 zasłaniało większość pole. Dobra, trzeba lecieć. Oj, niestety silnik. Dobra, Jadziu, giniesz. Nie ma co się tu zastanawiać. Szybkie przeładowanie to działa 7.18, jak widać. Pozwala naprawdę na zasypanie pociskiem przeciwnika pociskiem gradów. O, jest to obiekt 263. Jest to może być problematyczny czołg. Naprawdę mocny pancerz. Strzelanie na prawo od lewo działa nie polecam. Najlepiej w jarzmo działa, tam wchodzi. Chociaż nie zawsze. Ale w większości przypadków wchodzi. Ale tutaj na szczęście był tyłem do mnie. Nawet jakby był przodem, to mógłbym bez problemu strzelić mu w dolną płytę, nie byłoby z tym żadnego kłopotu. Dobra, widzę, że tutaj wutek jest. To od razu ładuję haeki na niego. Polecam te takie właśnie zamiany. Wiecie, że będziecie atakować jakiegoś WTK, Borsuka czy WTS-100, to od razu haeki, bo nie ma co się bawić z przeciwpancernymi. O, i pojawił się batchat. Oj, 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 oj. No i to już będzie po mojej zabawie w tej bitwie. Został jeden czołg, ja 6 ubiłem, 5600 damage'u. No i niestety batchat mnie załatwił, który się tam gdzieś przyczaił i skampił. Ale jak najbardziej nam się udało tą bitwę wygrać bez problemu. Górka pociśnięta. Szybka reakcja, zjechanie z górki, wjechanie z powrotem na mordownię, żeby tam otłuc te czołgi, co tam pozostały. No i ci czołgiści przy kapie już sobie poradzili z resztą czołgów. Tutaj zdobyłem asa pancernego, specjalista i duży kaliber. 1800 po mojej asysty. No dzięki temu, że tego ISA 7 na gąski ciągle zbijałem, właśnie polecam to. Jak kogoś też zasłaniacie swoim czołgiem, to też najlepiej ściągnąć przeciwnikowi gąski, żeby nie mógł się ruszać.
No bitwa tutaj, tylko Batchat tutaj się o nich wykazał. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam na mój kolejny odcinek.